Ten ból, który ogarnia człowieka od środka i on nie widzi, że jest wyjście, że są lekarze, że terapia, że rozmowa, że czasem tabletki i tak dalej. Doświadczyłem wiele razy też tego, że jak ktoś stawał na nogi i odzywał się po jakimś czasie i mówi, no teraz świeci słońce. Znaczy teraz mi się chce żyć teraz. To jest niezwykle wzruszający cud, że człowiek, który mówił, dla mnie nie ma ratunku, nagle mówi, zupełnie inaczej patrzy na świat. I porównanie jest dosyć niedoskonałe, ale proszę sobie wyobrazić, że jeżeli boli nas bardzo ząb, to nas nie interesuje, że dziś jest piękna pogoda, że w kinie jest świetny film, że jest super książka do przeczytania. Nas boli ząb. I teraz sobie poproszę pomnożyć to, ten ból, który ogarnia człowieka od środka i on nie widzi, że jest wyjście, że są lekarze, że terapia, że rozmowa, że czasem tabletki i tak dalej. Tylko widzi ten ból. I chodzi o to, żeby tej osobie powiedzieć,